Pierwszy zespół Kuratorskiej Służby Sądowej Sądu Rejonowego w Krasnymstawie. Dziękuję bardzo za nominację od pierwszego zespołu Kuratorskiej Służby Sądowej Sądu Rejonowego w Hrubieszowie. Zebrane środki przeznaczamy dla chłopca z Krasnego Stawu, Alana Kisiela. Przystępujemy do wykonania zadania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziękujemy bardzo. Po wykonaniu zadania nominu- nominujemy do GaszynChallenge pierwszy i drugi zespół Kuratorskiej Służby Sądowej Sądu Rejonowego w Biłgoraju i Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Krasnymstawie. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.